Czy po koncercie Taylor Swift możemy spodziewać się wzrostu zakażeń flirtem?
Tak, to jest możliwe, że po koncertach Taylor Swift e, e, będzie tych zakażeń więcej. E, na San Siro w Mediolanie, gdzie na, łącznie na dwóch koncertach Taylor Swift było sto trzydzieści tysięcy osób, rzeczywiście zaobserwowano w Lombardii, znowu w Lombardii byśmy powiedzieli, zwiększone przypadki zachorowań. Oczywiście ta Lombardia nam się bardzo źle kojarzy. Kojarzy się z, ze słynnym meczem Atalanty z Walencją, cztery jeden zresztą było, ale nie cztery jeden było ważne, tylko że było tysiąc do zera na rzecz koronawirusa w początkach pandemii. I dlatego wszyscy eksperci boją się tej powtórki. Myślę, że nie ma się czego aż tak bardzo bać. Natomiast zalecenia, które wydają Włosi, wydają Hiszpanie, wyda, wydaje Ministerstwo Spraw Zagranicznych Bułgarii, ale także władze greckie, także powinny i władze polskie, to takie zalecenie, żeby na tych koncertach i na każdych innych koncertach, których jest pełno latem, szczególnie latem, e, no, trochę uważać na siebie. A co to znaczy trochę uważać? Na przykład nosić maski. Nic by nie przeszkadzało w tym, gdybyśmy po kontroli, która będzie, czy po wejściu na stadion, założyli maski. Takie zalecenie ma sens i zmniejsza niewątpliwie mm, sytuację, w której będzie dochodziło do infekcji, bo infekują się i chorują bardzo skąpo objawowo ludzie młodzi, ale przenoszą to do domu i tam chorują osoby starsze i często te powikłania właśnie dotyczą osób starszych.
Jakie objawy powinny nas zaniepokoić?
Na dobrą sprawę koronawirus tak bardzo się nie zmienił, choć chcielibyśmy odróżnić te wszystkie odmiany. Flirt we Włoszech, flirt w Grecji, jakkolwiek by to nie zabrzmiało, dokładnie ma podobne objawy jak wszystkie poprzednie odmiany Omikronu. Może rzeczą charakterystyczną, czy bardziej charakterystyczną w tym sezonie jest, i w tym sezonie letnim właśnie, <laughs> jest to, że jest bardzo wysoka temperatura, szczególnie u dzieci w przypadku flirtu, czyli odmiany K P dwa J N jeden. I duże bóle kostno-stawowe, szczególnie u osób dorosłych, bóle mięśniowe, takie charakterystyczne dla objawów ciężkiej grypy.
Atakuje głównie górne drogi oddechowe. Czasem to jest <clears throat> tylko i wyłącznie katar, ale czasem to jest chrypa, to jest zapalenie gardła, zapalenie zatok z wszelkimi objawami. Czasem to jest zapalenie dolnych dróg oddechowych, a zatem zapalenie oskrzeli czy płuc, głównie płuc, i to się rzeczywiście zdarza. Natomiast dość charakterystyczną rzeczą, choć nie patognomoniczną, nie charakterystyczną tylko dla tej odmiany, jest to, że występują zaburzenia żołądkowo-jelitowe w postaci nieżytu, biegunki, wymiotów, bóli brzucha, takiego uczucia dyskomfortu i niestrawności. I to są w zasadzie główne objawy. Niestety bywa tak, i to dotyczy oczywiście osób szczególnie predysponowanych do tego i najczęściej osób starszych z wielochorobowością, takie są przypadki włoskie, bułgarskie, chorwackie, ale także polskie, już polskie, że flirt i inne odmiany omikronu X B B jeden pięć mają tutaj, mają tutaj także tak, taką dynamikę, że doprowadzają do ostrej niewydolności oddechowej z dusznością, z ciężkim zapaleniem płuc, z koniecznością hospitalizacji. hospitalizacji. W ciągu tygodnia we Włoszech tych hospitalizacji po koncer-, koncertach Taylor Swift było tysiąc dwieście. Po koncertach Taylor Swift, powtarzam, nie ona sama jest źródłem zakażenia, <laughs> ale osoby, które były na tych koncertach, zarażały się wzajemnie. I e, stąd pewne zalecenia, które powinniśmy stosować, żeby pozbyć się czy zmniejszyć niebezpieczeństwo e, infekcji koronawirusem.
Czy testy wykrywają flirt?
Testy, które posiadamy, są bardzo skuteczne, o dużej czułości swoistości, wykazują, wykazują odmianę taką jak flirt. Podobnie testy kombo, które najczęściej są w podstawowej opiece zdrowotnej u lekarza rodzinnego. Test kombo, przypomnę, to jest grypa, R S V i właśnie COVID dziewiętnaście i coraz więcej obserwujemy takich przypadków. Powinniśmy się testować zdecydowanie częściej, tych testów powinno być zdecydowanie więcej, powinni to robić lekarze i zapisywać, jeszcze raz powtarzam, zapisywać w gabinet gov, czyli w takim for-, formacie elektronicznym, żebyśmy wiedzieli o tym, żeby władze wiedziały o tym, jaka jest dokładnie sytuacja, bo obliczamy i liczymy, że tych zakażeń, podobnie zresztą jak w Europie, jest dziesięć razy więcej niż statystyki podają, a zatem dużo, dużo więcej. Tym bardziej, że część pacjentów robi ten test na własną rękę i nie zgłasza się do lekarza, co też jest błędne, bo tutaj należy ograniczyć aktywność.
i, i, i spowodować taką samoizolację. Zawsze do tego chętnie namawiamy. Natomiast, proszę Państwa, no znam różne przypadki. Wczoraj była u mnie pacjentka, którą zaraził e, sąsiad, który wiedząc, że jest chory na COVID dziewiętnaście, poleciał na wy-, wycieczkę do Egiptu. Ja rozumiem, że cały autobus, cały autokar, e, w samolot i cały samolot później będzie pełen koronawirusa. I to są sytuacje niewątpliwie bardzo naganne, bo dotyczą, dotyczą czy mówią o naszej absolutnej nieodpowiedzialności, która może dla nas nie być problemem, a dla, ale dla ludzi starszych, dla małych dzieci i dla osób niezależnie od wieku z wieloma chorobami, takimi jak choroby nowotworowe, ale także cukrzyca, otyłość, P O H P, astma oskrzelowa, może być problemem naprawdę, uwaga, śmiertelnym.
Czy jest szczepionka na flirt?
Nie ma szczepionki na flirt. Jest szczepionka, która powstała na bazie, e, szczepionka podjednostkowa, szczepionka z adiuwantem, która powstała na bazie, y, X B B jeden pięć, a zatem to jest szczepionka z ubiegłego roku, z jesieni ubiegłego roku i ona niestety także mniej skutecznie działa na flirt. Ta szczepionka na flirt jest już obecna w ogóle, ale nie jest obecna w aptekach, w miejscach szczepień, e, w, nie ma możliwości jeszcze szczepienia pacjentów tą nową szczepionką. Ta nowa szczepionka powstaje i prawdopodobnie w trakcie tego sezonu, który jednak trochę będzie się nakładał z sezonem grypowym, bo mamy wzrost zakażeń i ten wzrost zakażeń będzie prawdopodobnie na przełomie wrze-, września i października największy. Będziemy obserwowali sytuację, w której wtedy właśnie będzie szczepionka. Czy wtedy warto się szczepić? Warto się szczepić, proszę Państwa, bo nie wszyscy zachorujemy od razu wszyscy. To po pierwsze. Po drugie, te osoby, które są powyżej sześćdziesiątego roku życia, te osoby, które są właśnie z wielochorobowością, te osoby, które skończyły, zresztą wszystkie powyżej dwunastego roku życia, mogą się szczepić, bo dla takich osób będzie ta szczepionka i będziemy prawdopodobnie, mm, wszystko się dzieje na nowo w tej, w tej erze postcovidowej czy covidowej jeszcze, em, więc będziemy mieli prawdopodobnie taką rekomendację, żeby mm, postawić na szczepienia coroczne nowym, na nowy jak gdyby e, e, wariant, e, Omikronu. Zapewne to będzie Omikron, miejmy nadzieję, że będzie to Omikron, który dla większości z nas nie będzie tak groźny jak wszystkie inne odmiany z deltą na czele.
Ale oczywiście dla osób z wielochorobowością ta szczepionka się bardzo przyda, więc będziemy się pewnie szczepili tak jak na grypę, zawsze nową szczepionką, trochę nową starą, bo pewnie dużej różnicy nie będzie, jeśli chodzi o genotyp, raz do roku, może niekoniecznie na jesień.
Podejrzewam u siebie koronawirusa. Czy powinienem zgłosić się do lekarza?
Jeżeli podejrzewam koronawirusa u siebie z powodów epidemiologicznych, czyli spotkałam się z osobą, która ma, miała koronawirusa, w moim otoczeniu był koronawirus, albo mam takie objawy, właśnie wysoka temperatura, bóle gardła, kaszel, katar, to w zasadzie należy zawsze się zgłosić, proszę Państwa, dlatego, bo to by ograniczało kapitalnie ym, rozprzestrzenianie się wirusa, jeżeli byśmy reagowali od razu w momencie infekcji. Dla nas ta infekcja może nie być groźna, ale dla naszych bliskich, szczególnie starszych, schorowanych osób, będzie groźna, zawsze będzie groźna. Dlatego wiedza lekarza i wiedza pacjenta jest tutaj niezwykle ważna i powinna się spotkać. Lekarz wtedy zaznacza, że jesteśmy chorzy, będzie nas monitorował, zaznaczamy to w systemie, więc wiemy też o innych przypadkach, ale przede wszystkim chodzi o monitorowanie tego przypadku, bo różne by-, bywają niespodzianki, jeśli się chodzi o COVID dziewiętnaście, nawet w przypadku osób młodych i potencjalnie zdrowych. No i przede wszystkim, y, będziemy mogli iść na krótkie nawet, ale jednak zwolnienie, żeby starać się odizolować od, od otoczenia i wtedy na koncert Taylor Swift niekoniecznie.